Dzień dobry. Witam Was, kochani, w nowym vlogmasie i prawdopodobnie ostatnim. <laughs> Bateria mi się wyczerpała. Moja bateria osobista. Jadę na rezerwie, a wiem, że jutro muszę jechać znowu do szpitala i tak dalej. Także to jest po prostu za dużo dla mnie codziennie. No, niestety. Tak to jest. Jak się siedzi w domu, to ma się więcej czasu, a jak się pracuje czy chodzi na kursy, to nie ma sił. Trzeba sobie rozplanować swoje siły, swoją energię. Nie mam zamiaru nic robić na siłę. Wiecie. Bo to nie o to w tym chodzi. Aj, pędzę do windy. Jak mówiłam, oszczędzam siły. <laughs> Gdzie się da. No. Kurs skończyłam. Aha. Już se zaoszczędziłam sił. Winda nieczynna. To nic. Nie musimy wchodzić po schodach, tylko schodzić. Ja wczoraj wróciłam z kursu. Padłam jak kawka. Obudziłam się gdzieś około godziny dwudziestej drugiej. No i było, wiecie, po zawodach. Posprzątałam chałupę. Trochę. Garę pomyłam. Takie tam. To gdzieś około drugiej zasnęłam. Około drugiej w nocy zasnęłam. Wstałam o siódmej na kurs. Wszystko takie rozpieprzone, wiecie. Ja chyba nie jestem zbudowana do regularnego spania czy funkcjonowania. Nie działa to u mnie. Tak to wygląda, moi kochani. Także dam sobie spokój raczej z vlogmasami, bo się wykończę, kuźwa. No, tak to wygląda. Wiecie, co ja wczoraj robiłam jeszcze? Ogarnęłam chałupę, a potem zachciało mi się naleśniki robić. Myślałam, że narobię naleśników, a dzisiaj zrobię krokiety. Wytrzasnęłam sobie z internetu jakiś przepis, bo ja oczywiście nie umiem gotować, nie? Kiedyś tam robiłam naleśniki w swoim życiu już kilka razy, ale teraz przez długi okres czasu nie i no już zapomniałam, jak to funkuje.
No. Znalazłam sobie przepis w internecie na krokiety. A i potem pomieszałam trochę. Potem pisało, żeby do farszu dodać trochę soli i cukru, a ja dos- dosypałam do ciasta trochę cukru. I wiecie, co to z tego wyszło, jak się dodało do, do ciasta na naleśniki trochę cukru? Nic nie wyszło. Połowa wylądowała w zlewie. No, a drugą połowę zjadłam taką w farfoclach, nie? Wiecie, w fragmentach. No. Dopiero później doszłam do tego, że to chodziło właśnie o ten cukier dodany. Szczypta cukru. No, także krokietów nie będzie. <laughs> No. <laughs> Tak to wygląda, kochani. Ale byłam zła, ale byłam zła wczoraj. No szok. No. Ale pójdę zaraz do sklepu. Potrzebuję mleko. Jajka mam. Mąkę mam. Spróbuję zrobić drugie podejście do naleśników dzisiaj. Zobaczymy, czy wyjdzie. A może to nie chodziło o cukier, tylko o patelnię? Ale pewnie przy... o cukier. Dobra, trawa jedzie. <laughs> No to na razie. To zaraz, znaczy się. Szpital.
Großjedlersdorf. Umsteigen zu dreißig A, einunddreißig A, zweiunddreißig A, sechsunddreißig A, sechsunddreißig B.
No ja już w domu. Zaszłam do sklepu po to mleko. A wyszłam całkiem z czymś innym. Poszłam ogólnie po mleko i po... Po co? Po pieczarki. Wypróbowałam już airfryera, nie? Kilka dni temu. I znalazłam frytki. Myślałam, że nie będą takie dobre, że będą malutkie. No takie o. Z Penego. siedemset gram. Euro czterdzieści dziewięć. No, no to tanio. Nawet. I że były, to kupiłam sobie zamiast tamtych rzeczy. O, cztery paczki. Także ja teraz chowam, odpalam airfryera i robię frytki sobie na obiadek. No. Zaraz robimy jeszcze otwarcie kamienia i kończę na dzisiaj. To będzie bardzo krótkie. Naprawdę ja tylko chcę zjeść frytki. Yy, jeszcze z, zanim zmontuję to i mieć święty spokój, bo już zaraz będzie znowu wieczór. Nie? No.
<laughs> Tak, kochani, to będzie ostatni vlogmas. Naprawdę, bo to nie ma sensu, żebym ja, wiecie, się wypaliła i będzie dupa z tego wszystkiego. No, to zaraz. No okej, kochani. Wezmę sobie papier do... Wezmę papier do pieczenia. Do airfryera wkładam. Po co mam airfryera brudzić, nie? Tylko muszę go trochę poobcinać, powycinać. Z- zrobić kółeczko. Mama mia. Ale te frytki są pyszne, się okazało, serio. Czy to jest kółko? Nie jest kółko. Jeszcze jeden róg. Okay. Zaraz posprzątam. Tu jest mój airfryer. Właśnie. Frytki. Tutaj pisze, że frytki w, w piekarniku dwadzieścia pięć minut, trzydzieści minut. Ale my robimy według airfryera. I wtedy wychodzą pyszne. Zaraz wam pokażę. Od razu całą paczkę wrzuciłam. Tak to wygląda. O. Załączam.
Frytki. Start. dwadzieścia dwie minuty chyba, no dwadzieścia trzy minuty. O, widzicie, patelnia po tych wczorajszych naleśnikach strasznych. Także nie będę się dzisiaj bawić w naleśniki, krokiety, tylko zjem sobie frytek, ketchup mam. No, okej, lecę po kalendarz. Zerkniemy. Już jestem bardzo ciekawa, jaki będzie kamyk dzisiaj. No. I czy będę w ogóle się znała na tym kamieniu, co to za kamień. Trzeci dzisiaj. Gdzie jest trzeci? Tutaj. Taram, taram, tatam. Jejku, Iza potrafi. No weź, zaraz dwa na raz otworzę. Co tam jest? Oho. Nie znam. Nie znam się na tym chyba. Nie wiem, co to jest. Co to, to, to? Takie coś o. Zielone, niby prześwituje pod świat. Ale ładny kolor. Co to jest? Wiecie, że ja nie wiem, co to jest? Nie wiem, co to jest. Czy to jest to na dole? Kwarc jakiś. Y Smoki kwarc. Co to znaczy po naszemu? Smoki kwarc. Ale to jest niebieskie. Takie, takie o coś. Zaraz umyję sobie ręce po tym proszku. Nie wiadomo, co to jest. Z Chin, ale pod światło chciałabym wam to pokazać. O! Bardzo ładnie to wygląda. Kolorek cudowny. Ketchupik jest. Czekamy na fryteczki. Zaraz będzie pipczeć, bo jak połowa jest, to trzeba o, poruszać tym trochę. Damy stop i poruszamy. Już wyglądają tak.
Ja nie pamiętam, to chyba jak czytałam ten rozkład jazdy, to tam pisało chyba, czy było napisane do siedmiuset gram. siedem, tak? Do siedmiuset gram. A ja dałam siedemset pięćdziesiąt. Miejmy nadzieję, że będą ugotowane. Ale już pachnie. Szok. Dobra. Jeszcze jedenaście minutek. Trzeba michę przygotować. <laughs> Odpowiednią. Dla Izuni. No, czekamy dalej. Okej, niby się zrobiły. Pakujemy. Tu o. Mm. Widzicie? Czyściutkie. Już mi ślinka normalnie leci. Tylko przetrę sól. Ja idę wcinać. A jeżeli ktoś z Was wie, jak ten kamień się nazywał, on wygląda czarny, a pod światło jest niebieski, to proszę napiszcie mi w komentarzach. No. A ja imprezka i tankowanie energii. Może ogarnę jeszcze do końca tą chałupę jeszcze. Mam tam jakieś talerze do mycia.
Decydować sam.
Mister Mercedes, kryminałek, ketchup, fryteczki.
Ja jestem dumna ze swojego wyglądu. O to ci chodzi? Tak.
For you to be
Moje ciało aż tak cię odrzuciło.
You hurt my feelings. I wasn't gonna say.
Zraniłeś mnie. Miałam nic nie mówić, ale tłumienie bólu nie oznacza siły.
Should you desire
Mm. Perfekt. Mięciutkie. Ja nie lubię chrupiących. Ale chrupiące też są. Takie na przykład.
Niebo w gębie. Trzymajcie się, kochani. Dziękuję za oglądanie. Do następnego filmiku. Nie wiem kiedy. <laughs> Buziaczki. Pa, pa!